Dzisiaj pierwsza edycja turnieju siatkówki plażowej Wakacje na Sportowo. Projekt trwa już 10 lat, ale pierwszy raz spotykamy się właśnie z tą dyscypliną sportową. No, siatkówka plażowa, czyli wakacje, no to się kojarzy jednoznacznie, dlatego zdecydowaliśmy się na kolejną dyscyplinę sportową. Mamy fajne kluby w Katowicach, które prowadzą siatkówkę plażową, UKS Źródełko Katowice, Wolej Koncept Katowice. Połączyliśmy siły i tydzień temu byliśmy na turnieju koszykarskim otwierającym projekt. Dzisiaj widzimy się na turnieju siatkarskim, także wakacje na sportowo w pełni. Turniej skierowany szczególnie tutaj do dzieci i młodzieży. Jest to pierwsza edycja, zobaczymy oczywiście, jak ona wyjdzie. Będziemy pewnie później organizować też turnieje dla seniorów, bo też oni o to dopytywali na pewno, ale dzisiaj mamy kategorie wiekowe do 15 lat i od 16 do 19. Także dzisiaj promujemy siatkówkę plażową wśród młodzieży.
Na boisku mamy dzieciaki z różnych klubów sportowych, mamy też dzieciaki z różnych szkół sportowych, katowickich i nie tylko. Więc mamy i dziewczynki ze Sprintu Katowice, widziałam dziewczynki z Sokoła, są nasze dziewczynki też ze Źródełka, są chłopcy z Concept Volley, mamy też przedstawicieli chłopców z innych klubów, no plus oczywiście niedaleko działająca tutaj szkoła ze ZSTiO2. Też tu dzieci, które tyle co skończyły akcję wakacyjną w szkole, wiedząc o tym, że coś takiego się odbywa, też chętnie przyjechały i skorzystały z naszej oferty.
Wygraliśmy pierwszy mecz, ale poszło nam tak dosyć słabo. Ja tu byłam na rozpoczęciu, jak to się wszystko otwierało.
No i co myślisz?
No, bardzo fajnie. Bardzo fajne boiska do plażówki, zadbane.
Chodziłem w szkole na siatkówkę i przez to jakby pani wychowawczyni powiedziała, w sensie pani trener bardziej, powiedziała, że możemy przyjść pograć sobie tutaj i tak się znalazłem tutaj.
Czemu wakacje w taki sportowy sposób są dobrym pomysłem?
No, przede wszystkim dlatego, że można ciekawie spędzić czas. No i tak, żeby nie siedzieć w domu i się nie nudzić.
No przed nami jeszcze dwa turnieje koszykarskie, koszykówka 3x3, 27 lipca i 30 sierpnia, turniej kończący projekt, a w międzyczasie jeszcze trzecia edycja biegu przez Piotrowickie Lasy, również serdecznie zapraszamy. Także no, wakacje na sportowo w pełni, do tego zachęcamy młodzież, osoby starsze, ruszajmy się, biegajmy, grajmy, bo sport to zdrowie.